Jeździsz, ile chcesz, zarabiasz, ile chcesz.
Ja chcę jeździć godzinę dziennie i zarabiać milion złotych. Siema! To wideo jest odpowiedzią na milion komentarzy odnośnie jeżdżenia Uberem i Boltem i jest takie pytanie, ile zarobię? Ile tak naprawdę da się zarobić? Bo okazuje się, że partnerzy robią wideo takie, że nie dadzą ci konkretnej odpowiedzi, a kanały, które chcą pokazać vlogowo, jak to się robi, jak wygląda faktycznie praca, robią właśnie albo bzdurne vlogi, gdzie nie ma żadnej wiedzy, albo zakrzywiają rzeczywistość, żeby wyszło, że zarabiają więcej niż tak faktycznie wygląda i nie podają wszystkich kosztów i starają się jakoś ukryć to wszystko. Dlatego ja postanowiłem, że zrobię kanał, który będzie mówił wprost jak jest i będzie opowiadał o szczegółach i da konkretną wiedzę w zakresie jeżdżenia na aplikacjach taksówkarskich. Czyli tutaj stworzyłem kalkulator, ile zarobisz w tydzień. Zajęło mi sporo czasu, żeby po pierwsze odkryć ten system, sprawdzić, co działa, co nie działa, sprawdzić wszystkie triki, które mogą Wam zapewnić większe zarobki. Więc podstawowe pytanie, ile będziesz jeździł w tygodniu? No powiedzmy, że normalny etat, czyli czterdzieści godzin w tygodniu. I teraz najważniejsze pytanie. Ile zarabia się na godzinę w aplikacji? To nie jest jeszcze nasz koszt do naszej kieszeni, tylko ile pokazuje nam aplikacja netto. No bo tak, jeżeli dostajemy przejazd na Bolcie za trzydzieści złotych, no to mówimy, wow, trzydzieści złotych, super. Ale od tego trzeba odjąć trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy procent, ponieważ to jest prowizja boltowska. Na Uberze jest inaczej, ponieważ na Uberze te przejazdy są netto, czyli trzydzieści złotych na Uberze to jest trzydzieści złotych, a trzydzieści złotych na Bolcie to jest dwadzieścia złotych około. Ja patrzę już na te przejazdy netto, czyli po odjętej prowizji od aplikacji. Także z moich obliczeń wynika, że średnio na godzinę netto w aplikacji robi się pięćdziesiąt złotych. Pewnie teraz niektórzy mnie zjedzą i powiedzą, co to jest nieprawda, ja kiedyś jeździłem i to było trzydzieści złotych. Tak, czasem to jest trzydzieści złotych, a czasem to jest siedemdziesiąt złotych. Czasem w takie dni, na przykład jak Sylwester, który był ostatnio, to jest sto dwadzieścia złotych za godzinę. Netto w aplikacji. To jeszcze nie jest nasz koszt do kieszeni. No i teraz jeszcze jest jedna kwestia. No bo oczywiście, że można jeździć na przykład we wtorek o dwunastej i tych przejazdów jest mniej. Te przejazdy wpadają bez mnożników i te przejazdy są tańsze. W porównaniu na przykład do piątku wieczór, albo do soboty o szesnastej, albo w poniedziałek, gdzie wszyscy jadą do biura, albo w czwartek o osiemnastej, gdzie są akurat cztery loty w tej samej godzinie. To wszystko zależy. Także średnio z moich obliczeń wynika, że zarabiamy pięćdziesiąt złotych na godzinę, ale na to też mamy wpływ. W jakie dni jeździmy i w jakich godzinach jeździmy. Więc tutaj może być trzydzieści, jeżeli jeździcie byle jak, a może być i sześćdziesiąt, jeżeli jeździcie konkretnym systemem, który właśnie chcę przedstawić. Ale w skrócie średnio wychodzi to pięćdziesiąt złotych za godzinę netto w aplikacji. Też z moich obliczeń wynika, że średnio na godzinę robi się dwa i pół przejazdu.
Wiadomo, że czasem mogą być króciaki po, po jeden kilometr i zrobi się tych przejazdów cztery albo nawet pięć, a czasem jest tak, że nic się nie dzieje i robi się jeden przejazd albo dwa przejazdy, albo ten przejazd jest jeden, ale konkretny, albo są dwa, ale trwają po pół godziny, więc średnio dwa i pół przejazdu na godzinę. To jest dobry współczynnik, wskaźnik. Więc ilość godzin razy złotówki na godzinę daje nam sumę. To jest suma, która widnieje netto w aplikacji. Do tego aplikacja proponuje nam bonusy. Teraz bonusy zależą od, głównie od naszego miasta, w którym jeździmy. I bonusy są też zależne od popytu i od podaży. W niektórych miastach jest mało kierowców, a ludzie chcą jeździć. Tak jest na przykład w Łodzi. I w Łodzi są największe bonusy i kierowcy w Łodzi zarabiają najwięcej, bo właśnie mają bardzo dużo z bonusów. W większych miastach, na przykład w Warszawie, prawdopodobnie tych bonusów jest mniej. Chociaż nie wiem, bo nie jeździłem w Warszawie. Prawdopodobnie jest ich mniej, dlatego że kierowców jest dosyć dużo, bo to jest największe miasto i nie potrzeba zachęty, żeby oni jeździli. Tak więc duża konkurencja powoduje, że bonusów jest mniej. Także w mniejszych miastach powinno być ich więcej. Ale to wszystko zależy od podaży i od popytu, no bo jeżeli na przykład w takiej Bydgoszczy na przykład jest mało kierowców, ale podaż też jest mała, bo wszyscy jeżdżą normalnymi taksówkami, no to te, tych bonusów też prawdopodobnie nie będzie. Także bonusy w głównej mierze zależą od miasta, w którym jesteście, ale one są. Na przykład w tym tygodniu u mnie w mieście jest taki bonus. I w weekend można zrobić sobie dodatkowe sto osiemdziesiąt złotych, ale my chcemy wykorzystywać wszystkie bonusy, które są dostępne, więc piszemy tutaj trzysta. Bo jeździmy, staramy się zmaksymalizować. Każdy umie jeździć jak dureń i każdy umie jeździć byle jak. Ale chodzi o to, żeby jeździć mądrze i sprytnie, a nie byle jak. Od tego wasz partner pobierze wam podatek minus osiem procent. Czyli to jest podatek od tej sumy. Ok. Kolejny, kolejna rzecz to jest gotówka. I gotówka jest ciekawa, ponieważ gotówkę partner wam odlicza i dzięki temu ta gotówka omija jeden podatek, o którym zaraz powiem. Także gotówkę tutaj odliczamy i ona znika. Następna rzecz to jest napiwek w aplikacji. Te napiwki zwykle nie są duże, one są dwa do czterech procent, ale są pewne sposoby i jest psychologia napiwków, która powoduje to, że te napiwki wzrastają. No bo teraz tak, wielu ludzi w komentarzach pisze: uuu, ludzie to nie zostawiają napiwków, napiwków to nie można liczyć, rzucą ci dwa złote, czy... Od kogo to zależy? Od kogo zależy, czy pasażer zostawi napiwek? Od pasażera czy od kierowcy? Mi się wydaje, że to zależy siedemdziesiąt procent od kierowcy i trzydzieści procent od pasażera. Wiadomo, że są pasażerowie, którzy nigdy nie dają napiwków i mój ojciec by nigdy nie dał napiwku, no bo, no bo jak zapłaciłem? Ale są pasażerowie, którzy mogliby dać napiwek, ale trzeba ich trochę do tego popchnąć w podświadomy sposób. O tym też będziemy mówić. Tak więc załóżmy, że napiwek jest dwadzieścia złotych. Ok.
Wynajem samochodu. No i tutaj to jest wasz największy koszt, no bo od partnera wynajmujecie auto po jakiejś cenie. No i teraz pewnie większość z was się zastanawia. Uuu, niektórzy partnerzy to mają na przykład Skodę Fabię za czterysta złotych, a inni mają Toyota Corolla za dziewięćset, to które wybrać? Pewnie to tańsze. Tak się wydaje. Natomiast od razu powiem, że na przykład takie auto jak Corolla milion procent bardziej się opłaca. Wydaje się, że tańsze, tańsze będzie bardziej opłacalne, ale nie, droższe jest bardziej opłacalne. I o tym też powiem dlaczego. Także załóżmy, że wynajmujemy Corollę za osiemset złotych u waszego partnera. Te ceny też się różnią i może to być siedemset złotych, może to być dziewięćset złotych, różnie to jest. No i jest także coś takiego jak bonus za branding, czyli bonus za ilość kursów, które przejeździmy. Niektórzy partnerzy mają tak, że mówią wam wprost, że jeżeli przejeździcie sto kursów, albo sto pięćdziesiąt kursów, albo dwieście kursów, no to macie wtedy zniżkę dwieście albo trzysta złotych. Niektórzy partnerzy mają tak, że nie dają tej konkretnej zniżki i to wychodzi tam, powiedzą wam, że to zależy od jakiegoś tam algorytmu, bla, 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 bla. Nieważne. Załóżmy, że przejeździliśmy sto przejazdów i nasz partner daje nam zniżkę dwieście złotych. Ok. Kolejna rzecz to jest opłata naszego partnera, czyli nasz partner będzie pobierał średnio, bo to też zależy od partnera, ale średnio jest to pięćdziesiąt złotych plus jeden procent zysku, czyli pięćdziesiąt złotych plus jeden procent, czyli dwadzieścia złotych, czyli siedemdziesiąt złotych płacimy do partnera tygodniowo. Ok. Kolejna opłata to jest podatek do Urzędu Skarbowego osiem i pół procent, który będziecie musieli zapłacić sami. Ale, ale ten podatek do Urzędu Skarbowego będziecie płacić nie cały, ponieważ partner będzie z wami się rozliczał różnymi przelewami. Czasem będziecie dostawać przelew za umowę zlecenie, czasem za umowę najmu, a czasem za zwrot za faktury minus gotówka, więc nie płaci się jakby całego tego podatku. Więc ja wpisałem połowę, ok? Kolejna rzecz to jest paliwo. No i teraz tak. Kto ma wpływ na paliwo? Czy pasażer, czy partner, czy kierowca? Oczywiście, że kierowca. Po pierwsze, paliwo zależy od tego, jakim autem jeździmy. Po drugie, paliwo zależy od tego, jak jeździmy i gdzie jeździmy i jakie kursy wybieramy. No bo wiadomo, że każdy debil może sobie wziąć kurs, który jest oddalony o kilka kilometrów i sobie tam jechać i marnować paliwo, a można to robić trochę sprytniej. I jest olbrzymia różnica między jeżdżeniem Skodą Fabią, która pali osiem, dziesięć, dwanaście litrów, a Toyotą Corollą, która pali cztery, pięć, sześć litrów. To jest połowa ceny na paliwo, jeżeli jeździcie hybrydą. Hybryda, tylko i wyłącznie hybryda. Nic innego się nie opłaca. Kolejna rzecz to jest zwrot za faktury, czyli jeżeli będziecie brali fa- faktury na paliwo na waszego partnera, to jedenaście procent wraca do was z osobnego przelewu. Ok? Kolejna rzecz to jest gotówka, która powraca, którą odjęliśmy wcześniej. To jest ważna rzecz, czyli ta gotówka nam powraca. I teraz ostatnia, najważniejsza rzecz i game changer całościowy odnośnie naszych zarobków, czyli Napiwki gotówkowe, których nie widać w aplikacji, których nie widzi partner i które ludzie zostawiają, gdy płacą gotówką. No i teraz tak, jest pewna psychologia napiwków i o tym też będziemy rozmawiać. Po pierwsze jest coś takiego, że jeżeli jedziemy jako pasażer i jedziemy przez aplikację, zapłaciliśmy już ten, za ten przejazd, dojeżdżamy na miejsce, wszystko jest zapłacone, wysiadamy, do widzenia, nic nas nie interesuje. Natomiast jeżeli jedziemy za gotówkę, ten przejazd się kończy, my musimy zapłacić. To jest coś takiego, że po pierwsze, na przykład mamy zapłacić dwadzieścia siedem złotych, no to dajemy już te trzy dychy i okej, niech sobie ma te trzy złote. Dla jednego indywidualnego pasażera trzy złote to jest nic, ale dla kierowcy, który robi sto przejazdów tygodniowo, trzy złote to jest trzysta złotych. Dodatkowo pasażer, jeżeli ma zapłacić, to będzie nas oceniał. Czy ten kierowca się postarał, czy był miły, czy zrobił coś wyjątkowego i tak dalej. I jest też pewien trik w psychologii napiwków, jak sprawić, żeby ludzie zostawiali ich więcej i żeby, żeby sami z siebie dawali. To jest taki podświadomy trik. No i teraz jest kolejne pytanie. Od kogo zależą napiwki? Od pasażera czy od kierowcy? Oczywiście, że zależą od kierowcy. I widziałem milion komentarzy sfrustrowanych ludzi, którzy mówili, no, słabo się zarabia. Z napiwków, z samych napiwków możecie wyciągnąć prawie że drugą wypłatę albo pięćdziesiąt procent waszej wypłaty. Bo napiwki to jest to, dlaczego się jeździ w tej aplikacji. Ale trzeba to zrobić sprytnie, bo możecie być obrażeni i mówić, no, nie da się jeździć, słabo, nie ma bonusów, nikt nie płaci. Okej. Ale możecie też zrobić doświadczenie, a nie przejazd. Możecie jeździć tak dobrze i mieć taką obsługę klienta, że pasażerowie będą was polecać, będą brać od was numery, będą dzwonić po was, będą chcieli, żebyście was wozili, żeby ich wozić i będą wam zostawiać duże napiwki. Więc tutaj, tutaj jest największa dźwignia, o której nikt nie mówi. Tak więc napiwki, bardzo ważna rzecz. Więc podsumowanie. Tutaj wam wychodzi ostateczna suma, ile zarobiliście w tydzień. Okay? To jest suma, ile zarobicie w miesiąc. Okay? I to jest to, ile zarobiliście na godzinę. Ale zwróćcie uwagę na najważniejszą rzecz. To już jest koszt po samochodzie. Wcześniej nie mieliśmy samochodu, jeździliśmy tramwajem, autobusem. Okay? Teraz mamy samochód. To jest olbrzymia różnica. Więc pomyślcie sobie teraz, jak to jest jeździć na swoim samochodzie, bez wynajmowania. Czyli tutaj jest zero i tutaj też jest zero. Wychodzi nam już czterdzieści cztery. Za czterdzieści godzin pracy zarabiamy siedem tysięcy. I oczywiście tutaj napiwek gotówkowy też to wszystko się zmienia. To jest całe clue mojego wideo, żeby wam pokazać, że zarobki bardzo mocno zależą od wielu czynników i żeby je zmaksymalizować, to trzeba jeździć konkretnym systemem. A ja tak się składa, że ten system odkryłem i w linku w opisie możecie znaleźć mój poradnik, gdzie pokazuję cały swój system, a dodatkowo pokazuję tym, którzy chcą zacząć, jak to zrobić krok po kroku ze szczegółami. Więc jeżeli jesteście początkującymi kierowcami, którzy chcieliby zacząć na Uberze, ale mają trochę strach, mają trochę obawy, to sprawdźcie link w opisie. Ale jeżeli jesteście doświadczonymi kierowcami, którzy nie są zbyt zadowoleni z tego, ile zarabiają na godzinę, to w opisie znajdziecie mój konkretny system, który przedstawia maksymalizację zarobków, minimalizację czasu pracy i pokazuje, jak używać psychologii i prawa popytu i podaży, żeby zarabiać jak najwięcej.
No i teraz tak. Zobaczcie teraz tutaj. Na co kierowca ma wpływ? To jest zaznaczone na zielono. Na co kierowca ma wpływ? Po pierwsze, ma wpływ na to, w jakich godzinach jeździ, w jakie dni jeździ, kiedy robi sobie wolne, kiedy odpoczywa, a kiedy pracuje. Czy wybiera jakieś eventy, które się dzieją w mieście. Więc to zależy bardzo mocno od kierowcy. Czyli tutaj cena na godzinę może wzrosnąć do sześćdziesięciu, do siedemdziesięciu i zobaczcie, wtedy ta cena miesięczna i cena na godzinę też się zmienia. W niektóre dni, w takie jak Sylwester, robi się po sto dwadzieścia złotych za godzinę. A pewnie i niektórzy robią i więcej. Więc naprawdę się da. No ale zostajemy przy tych pięćdziesięciu złotych na godzinę. Ok. Bonusy. Bonusy oczywiście trzeba wyrabiać. No jeżeli ktoś, jeżeli bonusy są dostępne, a ktoś nie chce ich robić, no to traci kasę. To w ogóle jest bez sensu. Więc bonusy trzeba wyrabiać. Mi się wydaje, że w moim mieście akurat bonusy są słabe, bo to jest trzysta, tylko trzysta złotych tygodniowo, ale słyszałem, że w innych miastach są o wiele większe bonusy. Także zaszalejmy, zaszalejmy i wpiszmy sześćset złotych za bonus, co i tak wydaje mi się, że nie jest aż tak dużo. I wpiszmy sobie pięćdziesiąt pięć złotych za godzinę, niech już będzie, zaszalejmy. To zostaje, to jest to samo, gotówka pobrana, to jest mniej więcej tutaj wpisałem, ale też, słuchajcie, jeżeli za napiwki gotówkowe dostaje się najwięcej pieniędzy i jeżeli za napiwki gotówkowe można najwięcej zrobić, i to jest wasza największa dźwignia, no to teraz też zależy od kierowcy, czy wybiera te przejazdy kartą, czy wybiera te przejazdy gotówkowe. Bo gotówkowe przejazdy można odrzucić bez, bez konsekwencji. Ale może jednak bardziej opłaca się je brać, jeżeli później mają, ma z nich przyjść nawet te dwa złote, nawet te głupie dwa złote na piwku. Więc to też mniej więcej zależy od kierowcy. Napiwek aplikacji jest mniejszy, to prawda, ale też zależy od kierowcy, bo może to być jeden procent, tak jak tutaj wpisaliśmy, ale czemu nie dwa procent? A czemu nie trzy procent? A czemu nie dziesięć procent? Też są pewne strategie, żeby wyciągać od ludzi więcej pieniędzy. Wynajem auta zostaje, branding zostaje, koszty zostają, podatek zostaje, paliwo już powiedziałem, bardziej, najbardziej opłaca się jeździć hybrydą, więc to też można zmaksymalizować. Zwrot zostaje, gotówka zostaje, no i jeszcze raz napiwek gotówkowy. Najważniejsza rzecz. No to dobra, zaszalejmy i wpiszmy trzysta złotych. No i zobaczcie, już cena się zmienia. No i wtedy, jeżeli jeździmy na przykład pięćdziesiąt godzin, to zarabiamy więcej. A jeżeli jeździmy sześćdziesiąt godzin, no to zarabiamy już tą dychę, o której wszyscy mówią. sześćdziesiąt godzin to jest dużo, ja to mówię wprost, to jest dużo. I to też nie jest tak, że tutaj wam wyjdzie pięćdziesiąt pięć złotych za godzinę. Nie mówię, że tak jest zawsze, ale czasem tak jest, a czasem nie. Więc, więc pytanie, które wszyscy zadają, ile zarobię w aplikacji? To zależy od systemu, którym jeździsz, który składa się z wielu czynników, które możesz maksymalizować. Nie jest tak, że jeździsz ile chcesz, zarabiasz ile chcesz. Bzdura, bo musisz jeździć sprytnie, nie możesz jeździć byle jak. I mówić, o, ja jeżdżę Skodą Fabią i dużo mi pali i nie robię bonusów i w ogóle to jeżdżę od poniedziałku do piątku po osiem godzin i chujowo zarabiam. No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. A jeżeli byś jeździł po cztery godziny nockami i byś jeździł Toyotą Corollą i byś wyrobił wszystkie bonusy, to może byś zarabiał dwa razy tyle.
W połowę mniej czasu. Więc to wszystko zależy. A jeżeli podobało Wam się to wideo, to na pewno spodoba Wam się też to, bo wkładam w nie dużo pracy i chcę mówić szczerze, jak jest naprawdę na tym rynku aplikacji taksówkarskich. Dzięki.